A to teraz...
Miałem Panasonica, teraz mam karoserię.
A masz znowu taki fajny wyświetlacz?
Co mam?
No to radio już widziałem.
Nie, to jest karoseria, wcześniej miałem Panasonica. Chopie, to jest co innego. Kubusiów nie kręć, kurwa, i bułki z serem.
Ładnie. Nie, ja kręcę japońskie napisy. O, a tutaj. Czekaj, zaraz ci znajdę. O, tutaj jest sterowanie japońskie. Tu jest flaga. Tu jest flara. Ta, to jest elektryczna?
Tu jest flara. Elektrycznej nie ma. Tu jest flara, o chopie.
Czekaj, tu jest napis. Object i miroru ale crosseru dan usualu.
To jest
I speak Japanese, you know?
Co?
Andrew Shandro with a brand new angle up in the altitude.
Weź to zdjęcie rewelacyjne.
Które?
To auto wyglądało wtedy, jakby od Rumunów uciekało, rozumiesz, tymi rowerami. To, że, słuchajcie, the best, mi się to tak Ja mówię, pamiętam.
Ale po dach było wtedy.
Ty takich filmów nie nagrywasz.
Mam dodatkową końcówkę, totalny przelot, nie?
Fajnie, nie?
Ale to byłem
Urywa górę.
Ja miałem to taki ala Mugen kiedyś.
Chris może. Aha, żeby klasyki stały. Oni się siedzi.
No, bo mieliśmy tam przestawić, ale oni już przyjechali.
A, no to nie przestawiajcie.
Przestawia go, bo...
Kajko WMA?
Tu! A bo musi jechać, bo nie
Nie, jak pojedzie Renault, to przestawicie. Jeżdżą tymi autami jak szaleni.
Ale bo oni dopiero przyjechali.
Nie, i przyjechali, jadą następnym.
We were certified hot, then dropped the lukewarm. Now we back up in the spot, claiming never been gone. Niggas who cut us off wanna reattach us now. Them girls who brush us off say they want some numbers to die. Yeah, I get that ass a number and some lumber to pound and catch a curve from my kick. Won't show me love if I break. So stick to the same plan. Don't come shaking my hand like we peeps. It ain't beef, but be sure to understand between us it ain't all
good. That's true.
You see, them kids be scheming on what we done cop. They steady fiending for the moment they can get us off the block. Your people might have your back, but you need to watch your front. Indeed, ain't nothing guaranteed. A lot say they wanna walk in my size 10s. Aight, then here's a pair. Lace them up tight, then you might feel what was dealt to me. You see, ain't no young boys up in here. Keep a clear head, trying to keep my pockets on stuff. Like deer heads upon the wall, so all the gore we get from y'all don't fade. So mind your biz and walk your ways, 'cause I'm never gonna let you up inside my maze.
Gdzie jedziecie?
Jedziemy szybko.
Do Maka. Do Maka na kurczaka.
WM! Nam do Maka jadą, ty chciałeś z KFC jeść, nie?
On się musi odchudzać.
No żartuję, no to jedźcie.
I can't change how you feel, 'cause it's all on you. It ain't all good, and that's the truth. Things ain't going like you think they should. It's all on you. It ain't all good, and that's the truth. Things ain't going like you think they should. It's all on you.
Jak? To jest głupie to jeszcze.